Cześć. Cześć, dzisiaj Wam pokażę kolejny odcinek. Przepraszam bardzo, ale nie mogę przyjąć. No, nie wiem, czy jesteście moimi fanami, ale... I dzisiaj wpisujemy kod do gazetki, tylko zaraz zamknę drzwi i do Was wracam. Dobrze, już jestem. I tutaj już wpisuję... Mm. Czekajcie, zmień hasło, zmienimy moje płatności, kod aktywujący. I tak, oczywiście wpisuję. Tak, zrealizuję to. No i mam dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem Star Coins, więc myślę, że to jest dużo. I teraz może się przebierzemy na euro, bo wypada tak się przebrać na euro. O, patrzcie, dostałam tą sukienkę, tą spódniczkę, ta bluza. Ja dostałam ją z gazetki z mikrofonem. Mm, ogólnie chyba miałam w życiu, dostałam pięć gazetek lub więcej. Chyba więcej niż pięć, ale nie wydaje mi się. No, na razie to ja się tak zwyczajnie ubiorę jakoś ładnie. Do... Oczywiście chciałabym... Coś mi się pokazało? Um, chciałabym się ładnie jakoś... Skąd to ja mam? Skąd ja to mam? Hmm? Skąd ja to mam? Dobra, zresztą ważne, że mam jakieś ciuchy tak ładne. I dawno nie nagrywałam, więc postanowiłam teraz coś nagrać, bo mnie inni się pytali z klasy, kiedy w końcu coś nagram. No i mówię, że wkrótce, wkrótce, aż w ogóle nic nie nagrałam za bardzo, no. No i teraz chciałam właśnie nagrać, żeby nie było, że tak nie szanuję kanału. To fajne spodnie są. Mm, no i lepiej ym, dbajcie o swój kanał, bo tak jeśli nie dbacie, no to coraz mniej widzów macie. Ale myślę, że jeśli to oglądacie, pozdrawiam całą moją klasę.
No, ta sukienka jest fajna, ale coś lepszego może by się znalazło. To też jest w sumie ładne, mi się bardzo to podoba. A, i pytało mnie jeszcze parę osób na Facebooku, czy... Ym, czy, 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 czy... Ogólnie, czy ym, miałam V I P i na tym koncie miałam V I P a aż na rok. Ym, pokażę Wam moje płatności. Ym, dużo myślę, że zapłaciłam, bo to nie jest aż tak tanio za V I P a na rok. Jeszcze miałam tego najdroższego. O, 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 tam były fajne spodnie. Dziwne spodnie tam były takie puszyste. Te chyba. O. O, mogą być. Jeszcze buciki i takie coś jak tutaj w tych okularkach. Ym, dlatego bym wolała jakieś takie fajne buty, nie takie za brzydkie. Ach, zacina się trochę. Te mam z ym, tygodnia Unii. Te są fajne. Te pasują pod kolor tych spodenek. To teraz sobie akcesoria zrobię. To na pewno, to już chyba miałam. Ym, tutaj raczej z tego nic. Mm. Nie jest tak łatwo, żeby wybrać chyba z, paru, z paręnaście stron. Mam paręnaście stron tych i nie wiem, co wybrać. Tak, jeszcze następna mnie osoba zaprasza? Nie. Wyślę jeszcze raz mój status, że nagrywam, żeby nie było. No. Ale, ale dobrze. Ło. Tak myślę, że też tak bym mogła być. Ale no mi coś tutaj w tym stroju nie pasuje. Tego na pewno nie. <laughs> Ta, ta, ta czapeczka jest taka fajna. To nie. Hmm. Coś takiego, co pasuje. Może te kolczyki. O, takie fajne, super śliczne. Ta czapeczka nie za bardzo. O kurczę. Nie jest takie proste, żeby do, dopasować jakiś strój do jakiegoś, do na przykład do spodni lub coś takiego. Dobrze, ale jeszcze zmienimy animację. Myślę, że odbierzemy jeszcze z magazynu Fame i to będzie na koniec odcinka. I to będzie chyba koniec odcinka. Myślę, że taka pozycja może być. Idziemy do magazynu Fame. Przepraszam za lagi, ale... No i teraz ktoś wszedł. Tak.
Starfest. No to może jeszcze raz wyślę status, żeby było, że nagrywam. Tak, i teraz coraz będzie więcej znajomych wchodziło, gdy mnie nie będzie. Dobrze, no i to by było na tyle, więc pa pa, wchodźcie na mój kanał, subskrybujcie, dajcie łapki w górę i pa.